Cześć! Dzisiaj pokażę Wam pomysł na bardzo proste i szybkie do wykonania jajeczko. Zapraszam na film. Zaczynam od wyrywania z papieru ryżowego dwóch tych najmniejszych gąsek albo kaczuszek, nie jestem pewna. Bazą pracy jest jajko akrylowe o wysokości 8 cm, czyli takie dość małe. I na początku rozkładam je, a następnie do środka jajka wklejam papier ryżowy przy pomocy kleju do decoupage. Kiedy klej jest już suchy, wnętrze jajka zamalowuję na biało farbą akrylową. Kiedy z kolei farba wyschnie, sklejam ze sobą obie połowy jajka. Następnie z gesso tworzę wyciski i będę potrzebowała dwie takie rameczki. Przed wyjęciem wycisku z foremki przy pomocy noża usuwam wszystkie błonki. Wyciski przyklejam do jajka klejem Express Glue.
Oklejone jajeczko wygląda tak. I teraz na wszystkie przestrzenie bez wycisków nakładam sobie Heavy Body Gel. Na mokry Heavy Body Gel nasypuję mikrokulki szklane. No ja akurat mam takie kolorowe, ale tak naprawdę to bez znaczenia, dlatego że później i tak będą zamalowane. Kiedy Heavy Body Gel jest już suchy, a mikrokulki świetnie się trzymają, całe jajeczko przemalowuję mieszanką farby niebieskiej, oliwkowej, srebrnej i czarnej. Farba na jajku schnie, więc czas przygotować kokardki. Żebyście lepiej widzieli, co robię, podłożyłam sobie zielony papier. No i tak, przygotowałam dwa odcinki wstążki, jeden krótszy, drugi dłuższy i na środku każdego z nich przyklejam taśmę dwustronną, a następnie składam końcówki wstążek tak, aby przykleiły się właśnie do tej taśmy. No i klejem na gorąco łączę ze sobą obie te części wstążki, to znaczy naklejam jedną na drugą, a później tworzę takie fałdki, żeby moja kokarda nabrała kształtu. Na koniec środek kokardki oklejam wstążką i za chwilę przykleję obie kokardki do jajka.
Na środku kokardek doklejam jeszcze srebrne kwiatuszki. Pomyślałam, że do tych srebrnych kwiatków pasowałoby jeszcze dodać coś, co się błyszczy, i dlatego na jajeczku wyląduje jeszcze srebrny łańcuszek kulkowy i przyklejam go przy pomocą kleju Express Glue. Gotowe, malutkie, wręcz kieszonkowe jajeczko prezentuje się tak. Listę użytych materiałów znajdziecie w opisie filmu, a ja żegnam się z Wami, bardzo Wam dziękuję za uwagę i jak zawsze zapraszam do subskrybowania mojego kanału.